Cześć i czołem, drodzy widzowie. Jakieś dwa miesiące temu na kanale dodałem materiał o panu Marianie, który działał w Światowym Związku Żołnierzy Armii Krajowej i opiekował się salą pamięci po dwudziestym piątym Pułku Armii Krajowej w moim rodzinnym mieście Piotrkowie Trybunalskim. Salę zlikwidowano, eksponaty poznikały, Marian nie miał nic do gadania i bardzo odchorował tę sytuację. Nagrałem o tym materiał, jak go nie widzieliście, wejdźcie w link w opisie. Jak się zapoznacie, wróćcie tutaj, ok? I poprosiłem Państwa o pomoc, żeby zrobić Marianowi niespodziankę. Zrobić nową salę z nowymi eksponatami, udostępnić ją młodzieży, harcerzom, strzelcom, modelarzom, każdemu, kto będzie zainteresowany, żeby kolejne pokolenia wychowywały się i uczyły w cieniu pamiątek po Armii Krajowej. Taka była koncepcja i widocznie się Państwu spodobała, bo przekazaliście w trakcie zbiórki sto pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Bardzo dziękuję za okazane zaufanie. I w tym momencie ci, którzy wieszczyli, że zdefrauduję te pieniądze, no będą niestety rozczarowani, bo nie uciekłem do sąsiedniego powiatu i nie ułożyłem sobie życia na nowo, tylko od razu wzięliśmy się do roboty. Wydzierżawiliśmy działkę na lotnisku, wjechała koparka, żeby wykorytkować teren pod dwa budynki, łączący je plac, który ma być przykryty namiotem i wszystkie inne rzeczy, o których opowiadałem w poprzednich filmach. No i tutaj były dwie nieprzyjemne niespodzianki, jak to na budowie. Pierwsza, po zerwaniu trawy okazało się, że pod spodem jest glina, gruz i śmieci. A do tego parę tygodni padało, więc to wszystko było mokre, zakopywały nam się wywrotki, zakopywały się koparki i same prace ziemne trwały zdecydowanie za długo. Jak wreszcie udało nam się wywieźć ten syf i trochę ogarnąć, przyszli z pomocą harcerze i strzelcy, którzy rozplantowali gdzieś między czterdzieści a pięćdziesiąt ton piachu. Serdecznie dziękuję za pomoc. Po to, żeby to wszystko wyrównać, żeby można było położyć kostkę brukową, przyszła firma, położyła kostkę dziewięćdziesiąt dziewięć metrów, zostało przygotowane miejsce pod jeden kontener, pod kontener magazynowy, pod placyk, taki mini parking. To się udało zrobić, no i przyszło do drugiej nieprzyjemnej niespodzianki. Kupowanie kontenera, no i też płotu oraz innych rzeczy, które są wykonane ze stali. Ci z Was, którzy mają teraz budowę na głowie, dobrze wiedzą, o czym mówię. Otóż w ostatnich miesiącach ceny stali wywaliło w kosmos. Kontener w firmie, którą przed rozpoczęciem zbiórki pieniędzy żeśmy pytali, za ile by nam zrobili taki wypasiony, to cena była poniżej sześćdziesięciu tysięcy złotych brutto. Jak zebraliśmy pieniądze i pojechaliśmy, że chcemy zapłacić zaliczkę i chcemy, żeby to wszystko przygotowali, żeby na trzeciego lipca na Flyfest już stało, to się dowiedzieliśmy, że cena wzrosła do dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy złotych brutto. Wszędzie się posypało. Cudem dopiero znaleźliśmy jedną, jedyną firmę w Radomiu, która zgodziła się to zrobić za niecałe sześćdziesiąt tysięcy złotych brutto, bo po pierwsze mieli jeszcze surowiec kupiony po starej cenie, a po drugie, no niestety trzeba było pójść na pewne techniczne kompromisy, żeby zbić cenę.
No ale to jest tylko jeden kontener. Ze zrobieniem wszystkiego brakłoby na drugi. Dlatego drugi, ten, który już stoi na placu, kupiliśmy za trzydzieści dwa tysiące złotych brutto, używany. Był stosunkowo niedaleko, ale i tak wydaliśmy znowu tysiąc trzysta brutto na przywóz tego H D S-em i musieliśmy z kolegą Filipem i z pomocą pana, który prowadził H D S-a, w jakieś sześć godzin wykombinować, jak to rozłożyć, przetransportować, zrzucić i ponownie złożyć i nie zniszczyć przy okazji. No i tam też, jako że on jest używany, to mamy jeszcze parę tysięcy złotych do zainwestowania, żeby doprowadzić go do porządku, żeby było tak, jak należy. I wiecie, tak bardzo się skupiliśmy na tych wszystkich kwestiach technicznych, na przygotowaniu płotu, który też między momentem zbiórki a momentem realizacji <laughs> zdrożał o ponad dwa tysiące złotych, bo stal poszła w górę. Nie dość, że te wszystkie problemy nas spompowały finansowo, to jeszcze tak się bardzo skupiliśmy na tym, żeby jak najbardziej codziennie walczyć, codziennie coś nowego robić, żeby wyrobić się na trzeciego lipca z tą budową, że ja dopiero teraz mam chwilę czasu, żeby pomyśleć, jak ja w ogóle ekspozycję tam zorganizuję. W środę jedziemy do Srebrnej Góry, do firmy, która handluje bronią i amunicją, żeby odebrać wojskowe skrzynie, które przerobię na podświetlane gabloty. Ale mamy jeszcze dużo innych kwestii, nie rozdwoimy się, nas jest tylko dwóch na tej budowie i nie jesteśmy w stanie zrobić wszystkiego, nawet do wszystkiego nie mamy uprawnień. To jest jeden problem. Drugi, wolimy zaoszczędzić jak najwięcej pieniędzy po to, żeby zainwestować w jak najlepszą ekspozycję, w jak najciekawsze eksponaty, żeby zrobić to jak najnowocześniej, zamiast płacić teraz, wiecie, dwa tysiące geodecie, trzy tysiące elektrykowi, trzy tysiące hydraulikowi i tak dalej. Chcemy jak najwięcej pieniędzy zaoszczędzić, żeby przeznaczyć je na rzeczy, z których ludzie będą korzystać. I tu mam do Państwa prośbę. Otóż, jeśli oglądają mnie elektrycy, geodeci, hydraulicy albo jakiś specjalista od wykończeniówki, tudzież człowiek, który zna się na podłączaniu kamer i robieniu wszystkich zabezpieczeń do wpięcia takiego do systemu ochrony lotniska. Jeśli chcą Państwo pomóc, bardzo proszę o kontakt na podany w opisie adres mailowy Fundacji Cor Ignis. Proszę tam zerknąć i napisać. Będziemy czuli się bardzo zobowiązani i na pewno w jakiejś formie odwdzięczymy się za pomoc. A dlaczego szukam tak oszczędności? Na moment obecny z tymi pieniędzmi jesteśmy w stanie zrobić to na styk. Czyli jesteśmy w stanie zrobić to płacąc tym wszystkim ludziom, płacąc za materiały i tak dalej, ale będzie tak, że uda nam się jako tako zrobić teren. Powiedzmy, na moment obecny w dziewięćdziesięciu procentach nam się uda założenia stricte budowlane spełnić, ale potem y, wszystkie przedmioty eksponowane i sama ekspozycja no, będą robione już y, nie tylko własnym sumptem, ale też po prostu pewnych rzeczy nie uda nam się ściągnąć, bo nie będzie już na to ani czasu, ani kasy.
Dlatego też jak przyjeżdżały różne firmy budowlane, tam oglądały, obiecywały, to mówię, że fundacja, panie, przecież pan to nie ze swoich pieniędzy robisz, co się przejmujesz, zapłać pan tam więcej trochę. Tylko widzicie, ja się właśnie cholera przejmuję. Potrzebuję pomocy państwa, tych, którzy mają uprawnienia, którzy mają wiedzę i chcą się zaangażować, żebyśmy zrobili toaletę, ścianki działowe, tak, bo w pierwszym planie w ogóle nie mieliśmy robić toalety, ale się okazało, że w międzyczasie warunki się zmieniły i musimy zrobić toaletę, bo nie będziemy mieć do innej dostępu. Także, żeby ktoś nam pomógł ze zrobieniem kibelka, ze zrobieniem ściany i drzwi do niego, żeby ktoś nam zrobił podlicznik, pomógł pociągnąć kable, bo my możemy je pociągnąć, ale nie mamy uprawnień, żeby legalnie zrobić instalację elektryczną. Po prostu na moment obecny my cały czas coś codziennie tam robimy i nie jesteśmy w stanie już ani finansowo, ani czasowo tego dopiąć, żeby na trzeciego lipca w jak największym stopniu to ukończyć. Głupio jest mi tak prosić Państwa o pomoc, ale niestety sytuacja mnie do tego zmusza, bo jakbym miał więcej czasu, to bym inaczej to wykombinował. No ale mamy się zobaczyć trzeciego lipca tego roku na Flyfeście. Absolutne minimum, no to muszę zrobić w środku wykończeniówkę i muszę zrobić instalację elektryczną. Także za wszelką pomoc będę wdzięczny. A w następnym odcinku o tym, jak budujemy nasze małe muzeum, pokażę Państwu, jakie przedmioty do tej pory przekazali nam ludzie na ekspozycję związane z dwudziestym piątym Pułkiem Piechoty Armii Krajowej i sobie trochę porozmawiamy o rejestrowaniu w Ministerstwie Kultury własnego muzeum, o tym, jakie zabytki można eksponować, kiedy, w jaki sposób. Opowiem Wam trochę właśnie o przygotowaniach do stworzenia ekspozycji. No a na razie dalej jesteśmy umęczeni tematami budowlanymi. Dziękuję za uwagę, żegnam się i do zobaczenia. Cześć.